Miałem kogoś z ekipy, którzy ten film byli przy realizacji tego filmu i ten film, moi drodzy, wychodzi. To będzie film, bo właśnie to... Bo ten film, znaczy ja też nie do końca nie wiedziałem, no bo ktoś mi tam powiedział z realizacji ekipy mniej więcej. Okazuje się, że chyba, tak nam się wydaje, to tam nie będzie Buddy, to nie będzie film o Buddzie, to jest raczej o tym procederze, co się stało. Te zawijki influencerów i ta cała sprawa i generalnie jakie tam są podstawy prawne. Tam się wypowiadają z tego, co ja wiem, różni specjaliści, różni i karniści, i specjaliści od loterii i tak dalej, ale mówienie, że Budda z wami pocisnął, no ale ja parę razy tam powiedziałem jakieś takie rzeczy, które mogły mu się spodobać, ale na pewno nie w tym odcinku.
No wyzywałeś go od sprzedawczyków, od 60.
Nie! To ty powiedziałeś tytuł ten i rozje Budda, to jest twoja miniaturka. Ty wpadłeś na ten pomysł.
Ale to z pytajnikiem było.
A, okej, to można.
Ty mu zarzucałeś nieraz, że na pewno, ale nie tak było, że dlaczego do Stanów?
Nie, nigdy nie powiedziałem, że na pewno, ale powiedziałem, że raczej nie, tu masz rację, że powiedziałem, że ten moment wypuszczenia jest taki, że ja uważam, że tak. Generalnie dalej się to nie wyjaśniło, aczkolwiek tak, no. W każdym bądź razie wszystkie inne filmy mógł dać, ale akurat na monitorku leci film, który ma tytuł Budda na Netflixie. I w tym filmie akurat nie ma tego, bo wtedy mówi wersy, że tam się głupoty o mnie, coś tam, że prawnie się, jakbyście enigmę rozszyfrowali. No tak, ale nie w tym dokładnie odcinku. W tym odcinku mówimy, że jest ta klima, że będzie film na Netflixie. I kochani, ten film będzie. Dlatego my dalej uważamy, to jak ty dałeś na storkę, na którą ktoś ci odpisał.
Tak. I na tą storkę, moi drodzy, odpisał mi sam Kamil. Ja to może przeczytam, żeby to było fajnie, ty to wrzucisz. I tak. Ja się zastanawiam, skąd wy bierzecie czasem to, co wy pierdolicie na tej antenie i kto wam taki głupot donosi. Ale trwało już to tak długo, że przywykłem do tego, a jak mam być szczery, to czasem w ekipie przy żarciu coś robimy sobie taki absurdalny quiz. Co tym razem wywnioskujecie i albo traficie fartem, albo znów zajebiecie babola, a i tak wszyscy o tym zapomną. Natomiast dziś traktuję to już jako format rozrywki, bo wy dzięki temu zarabiacie i chwała wam, że znaleźliście sposób, a mało kto bierze to na poważnie tak czy siak. Natomiast tak poważnie mówiąc, to bardzo mało jeszcze wiecie w niektórych tematach i pewne rzeczy i osoby w internecie się bardzo śmiesznie zestarzeją.
No i powiem ci, że tu się zachował jak goat z tym napisaniem, bo to jest taki, wiesz, taki z jednej strony pocisk, żeby tam znowu p***cie te głupoty, ale z drugiej strony, wiesz, znaleźliście sposób na zarabianie i szacun za to, chłop rozumie internet jakby, to co jest. Podoba mi się to, że w ogóle że nas Kamil ogląda, już kolejna osoba, każdy, jak Wardęga włącza live'a, to wszystkie odcinki do połowy obejrzane, wiesz, ale ja się w ogóle się brzydzi się.
Tak. W sumie to jest fajne też taki, może się zachęcam was do takiej zabawy właśnie, jak robi Buda z kumplami.
Takie bingo.
Spróbujcie zgadnąć, co jest prawdą, a co nie. Co się dobrze starzeje, a co źle.
Prawda czy fałsz? Takie na imprezach jest prawda czy fałsz, czy jakieś takie, to jest taka zabawa imprezowa.
No.
Ale nie, odpisał, powiem ci, bardzo mocno i bardzo tak fajnie, nie jest w zasadzie wy barany, co wy znowu mówicie o mnie, tylko już tak pierdolicie, aż jest śmiesznie.
Znaczy widzisz, ale nie, to się trafi, to się sprawdzi, a to się nie sprawdzi, czyli...
Coś się trafi, coś się nie trafi. Ja w ogóle uważam, że wiesz, bo Kamil generalnie milczy, tak? Tak. On milczy totalnie. Tu jednak odpisał. I ja uważam, to nawet nie co, tylko ja bardziej, że w ogóle, że to świadczy o tym, że tam trochę w tym easter eggu, czy trochę, no ja wiem, że ten film wyjdzie i ten tytuł Budda na Netflixie, aczkolwiek z tego, co ja wiem, tam Buddy nie będzie. Nie mam do końca informacji, tylko bardziej o sprawie bardziej powiedziane, że ten film tam będzie. I mówię ci, że to sama treść nawet mniej świadczy o tym, że on się jednak ustosunkował tego easter egga.
No ale... Tak, ale dobra, jeżeli przecież by pan... Te wersy byłyby typowo do nas, stricte do nas, nam cisnął, to czy by też tak odpisał, że wiesz...
Wiesz, wy zapraszacie, a później my mordę wycieracie tam, to już jest mocne, bo to tam, że pierdolicie, że tam prawnie enigmę, to jest takie pół biedy, ale ten jeden wers, który uważam, że nie jest do nas, ale może jest, jest dość mocny i taki ofensywny, to znaczy, wiesz, zapraszacie, później sobie mordę wycieracie, żeby nie pisał, panowie, no już beka, kurwa,
Stary, jeżeli masz z kimś kosę, grubą kosę na przykład i on dodaje coś na Instastory, to przecież to ignorujesz.
Ignorujesz to, albo piszesz na swoim też publicznie, znowu bzdury, głupoty gadają, tak nie jest, żaden easter egg, nie słuchajcie tych idiotów.
Jeżeli to cię jest twoim wrogiem. Tak. Tak.
A nie piszę, panowie, szacun za to, w ogóle znaleźliście sposób na zarabianie, fajnie, beka, kurwa, robimy sobie quizy, ha, ha, ha i tak dalej. I to ostatnie zdanie jest jakby informacyjne, jeszcze się niektóre osoby zdziwią, też nie gadasz z wrogiem.
Tak.
Byku, słuchaj, tam jest w ogóle tak, że a nie tłumaczysz wrogowi, jak tam jest i ktoś się zdziwi, czy nie zdziwi, wiesz, o co chodzi. Dlatego uważam, że
Znaczy ja myślę, że gdybyś pewnie, tobie by pewnie inaczej odpisał na to <laughs> niż mi, bo raczej ja, wiesz, no.
nie wiem, ale tam jest my, tam jest wy, my, tam nie jest ty jesteś dobry, ja jestem zły.
Tak, tak.
Ogólnie uważam, że to jest ocena naszego gadania, czy naszego programu, więc to generalnie jakby zawiera.
No tak, no tak. Masz.
Ty dałeś tą storkę, ja ją jakby podałem, dlatego jakby odpisał tobie. Znaczy nie wiem, czy dlatego, no może by nie odpisał mi, tego nie wiemy.
No bo u ciebie, nie, bo jak ja go oznaczyłem, to jemu wyskoczyło, że to ja zrobiłem, a ty podałeś mnie, więc jemu to już nie wyskoczyło.
Tak, dlatego mówię. Jak ja bym napisał pierwszy go znaczył, nie wiadomo, czy by odpisał, czy by pisał w takim tonie, czy by pisał inaczej, czy by pisał w ogóle, to tego nie wiemy. Ja nie jestem kurwa Gimper, żeby wiedzieć kto, co, jaki, kogo zapraszał, widział jego DM-y, a Gimper to swoim tym... W ogóle Rewu tak trochę wydoroślał, widziałeś tak? Nie powiem zmężniał, bo jest dziewczyną, ale nie widziałeś tak, on tak... Widzisz, że on już normalnie ma cipę owłosioną?
Nie, znaczy, że jeszcze nie, myślę, że nie.
<laughs> Że to mają włosy na cipie?
To są początki jakieś, tak dojrzewa, to jest tak 14-15 lat.
Nie.
Spokojnie, jeszcze 6 lat i będzie już mężczyzną może będzie wtedy.
Normalnie? Mężczyzną on będzie?
No tak, wydaje mi się, że w końcu będzie.
Jeszcze chyba. Chociaż tak 3, 4 takie białe? Może, nie wiem.